Udało się pozyskać kolejną dotację na rewitalizację dawnego dworca kolejowego w Pyskowicach.
No, bardzo się cieszymy, ponieważ niedawno okazało się, że projekt, który niejako spisaliśmy już na straty, związany z rewitalizacją, który nie dostał dofinansowania w 2018 roku, kiedy składaliśmy go, jednak został rozpatrzony pozytywnie i ponieważ z rezerwy Urzędu Marszałkowskiego zwolniły się środki, więc otrzymaliśmy dodatkowo 1 800 000 z kawałeczkiem na to, żeby pociągnąć troszkę szybciej z Stacją Kultury.
Dofinansowanie pochodzi z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego i zostanie przeznaczone na dalszą część prac, które zostaną wykonane po zakończeniu prowadzonej obecnie termomodernizacji.
Tutaj wielkie podziękowania dla Urzędu Marszałkowskiego, dla pana marszałka Jakuba Chełstowskiego za to, że jednak ta lista rezerwowa ruszyła i możemy tę pracę zintensyfikować, co też zmienia nieco harmonogram i mam nadzieję, że przyspieszy pracę i pozwala z tych segmentów, w których ułożyliśmy te inwestycje, ponieważ ten montaż finansowy od początku zakładaliśmy, znacznie przyspieszyć, no i powiększyć ten zakres pierwszego etapu o drugi. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda się również o ten trzeci i w terminie skończymy tę inwestycję i oddamy ją w ręce mieszkańców, żeby tutaj się to po prostu dobrze działo.
Przypomnijmy, że celem rewitalizacji jest przywrócenie życia w zabytkowym budynku. Ma tutaj się pojawić m.in. kawiarnia internetowa, biblioteka, sale dydaktyczne czy konferencyjne. Wydzielona zostanie sala do koncertów, ćwiczeń oraz warsztatów rękodzielniczych. Na dworcu będzie się również odbywała obsługa podróżnych poprzez niewielką poczekalnię z automatami biletowymi. Budynek zostanie dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych.
Już niy moga sie doczekać, kiedy pōjda spać.
Zaroz worka stado strachōw kaś wyskoczyć chce.
Jedyn huczy, drugi stuko, jo niy byda sie bać. Dzisio z kożdym strachem zapoznōmy sie.
Tak prezentuje się początek pierwszego filmu, jaki w ramach projektu Stacja Legenda realizuje Stowarzyszenie Stacja Pyskowice.
Co roku wiosną staramy się organizować jakiś projekt. Często on był w plenerze. Była to Stacja Historia, w tym roku troszeczkę inaczej ze względu na sytuację, aczkolwiek myślę, że bardzo fajny pomysł, bardzo fajna idea. Od lat nam chodziła po głowie, żeby nakręcić, żeby przybliżyć legendy, opowiadania śląskie.
Do udziału w projekcie stowarzyszenie zaprosiło Dominikę Kierpiec-Kontny.
Tak zwaną śląską bajarkę, która pięknie w gwarze śląskiej razem z mężem śpiewa, opowiada. Spotkamy się w cyklu co 2 tygodnie z jedną z śląskich postaci.
Główną bohaterką pierwszego z filmów jest Meluzyna.
Jaki mieć galoty, rurki abo dzwony, czy taki z kapsami, choby fojermony, a bluzeczka jako, czy tako z bufkami, zwykło podkoszulka abo z obrazkami.
Kolejne legendy poświęcone będą takim postaciom jak Bebok, Utopek czy Skarbek. A wszystko po śląsku.
Ponieważ bliska nam jest tożsamość miejsca, bliskie nam jest wszystko, co wiąże się z miejscem, w którym jesteśmy, w którym żyjemy. Gwara już niestety troszeczkę odchodzi, coraz mniej jej jest. Bardzo cieszymy się, że są osoby takie jak pani Dominika, które wciąż starają się jakby ją obudzić, pokazać, bo to jest, no, bardzo piękna, bardzo fajna rzecz.
Filmy będą pojawiały się z częstotliwością raz na 2 tygodnie na fanpage'u stowarzyszenia oraz na kanale YouTube. Ponad 3 miliony 600 tysięcy złotych to suma pieniędzy, jaka trafi do Pyskowic z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Otrzymaliśmy informację, że wniosek, który złożyliśmy już w ubiegłym roku na realizację remontu takiego kompleksowego ulicy Wyszyńskiego, został rozpatrzony pozytywnie. W związku z czym do końca tego roku wybieramy wykonawcę i w przyszłym roku ruszają prace.
Przebudowa obejmie ponad kilometrowy odcinek ulicy Kardynała Stefana Wyszyńskiego od skrzyżowania przy Zespole Szkół imieniem Marii Konopnickiej do skrzyżowania z ulicą Bytomską.
Ale w tym miejscu muszę podziękować dwóm osobom, które mocno nas wspierały w tej pracy. To jest pani dyrektor Wójtowicz z Urzędu Wojewódzkiego i pani dyrektor naszego Zarządu Dróg Powiatowych, ponieważ zawsze możemy liczyć na wsparcie, zawsze możemy liczyć na pomoc i na taką konstruktywną opinię, która jest absolutnie niezbędna do tego, żeby skutecznie ten wniosek złożyć.
Wartość całej inwestycji szacowana jest na ponad 6,5 miliona złotych. Jednocześnie gmina jako koszt niekwalifikowany wykona modernizację odcinka od skrzyżowania z ulicą Wyzwolenia do skrzyżowania z ulicą Nową.
Julia Pikul, mieszkanka Pyskowic, a jednocześnie uczennica tutejszego liceum w Zespole Szkół imieniem Marii Konopnickiej, zajęła trzecie miejsce w drugiej edycji ogólnopolskiego konkursu literacko-plastycznego dla uczniów szkół ponadpodstawowych Polskie Serce Pękło. Katyń 1940.
Julia tak naprawdę napisała pracę, która analizuje rozmaite mechanizmy propagandy politycznej i na tej podstawie dowiodła, że kłamstwo katyńskie ma wiele, wiele wymiarów: moralny, polityczny, nacjonalistyczny i tak dalej, estetyczny nawet również.
Konkurs miał bardzo prestiżowy charakter. W komitecie honorowym znaleźli się prezydent RP, marszałek Sejmu, minister edukacji narodowej i nauki, minister obrony narodowej, minister spraw wewnętrznych i administracji oraz prezes IPN-u. Na konkurs wpłynęło około 4000 prac, a spośród nich około 500 stanowiły wypowiedzi literackie.
Byłam bardzo zadowolona i bardzo dumna. Oglądaliśmy wieczorem przekaz w telewizji i muszę panu powiedzieć, że zarówno ja, ale też wielu nauczycieli potem mi mówiło, że w momencie, jak odczytali sukces Julii, pokazali Julię, to nam się łezki w oczach pokazały. Tacy byliśmy dumni i zadowoleni z tego.
Dodajmy, że 17 maja rusza rekrutacja do szkół ponadpodstawowych. Zespół Szkół imieniem Marii Konopnickiej w Pyskowicach przygotował ciekawą ofertę edukacyjną dla kandydatów do liceum, technikum oraz szkoły branżowej pierwszego stopnia.
Jeśli chodzi o liceum, polecamy oczywiście, jeśli mówimy o Julii, to klasę humanistyczną i klasę językową, czyli dla tych uczniów, którzy mają zdolności humanistyczne. Dla umysłów ścisłych polecamy klasę matematyczno-informatyczną i klasę medyczną. Natomiast bardzo polecam również klasę w technikum. Mamy zawód technik logistyk. Dzisiaj bardzo poszukiwany zawód, bardzo dobrze płatny, a dodatkowo w naszej szkole uczony na bardzo wysokim poziomie.
Wiosenne Dźwierganie 2021 to akcja, za którą stoi Pyskowickie Stowarzyszenie Ludzie Miasta. Jej efekty można podziwiać na drzewach.
Mieliśmy się spotkać, szyć te ptaki razem. Pandemia nam trochę te plany pokrzyżowała, ale tutaj mieszkańcy Pyskowic, jak zawsze zresztą, stanęli na wysokości zadania. Ponad 240 ptaków uszyli w domach z przygotowanych wcześniej zestawów, które mogli odbierać w Mokisie.
Akcja spotkała się z bardzo pozytywnym odzewem. Szyciem ptaków zajęli się zarówno mieszkańcy, radni wraz z burmistrzem, jak i pyskowickie stowarzyszenia. Dzięki temu udało się przyozdobić trzy drzewa zlokalizowane w różnych częściach miasta.
Tam robiliśmy i z żoną, z wnukiem. Córa też jedna, druga się przyłączyła do tej akcji. Robiliśmy te ptaszki, ozdóbki. To coś ciekawego, kolorowego jeszcze w tym takim teraz ciężkim okresie. Gdzieś ludzie mogą sobie To myślenie przekierować na inny tor.
Warto dodać, że akcja zatoczyła szerokie kręgi i nabrała również międzynarodowego charakteru.
Ostatnie miesiące niestety nie sprzyjały bezpośrednim kontaktom z naszymi miastami partnerskimi, a chciałam przypomnieć, że Pyskowice mają podpisane partnerstwo z trzema miastami: z Czerwonogradem, z La Ricamarie i z Flörsheim am Main. Dlatego tym bardziej cieszą nas takie inicjatywy jak ta, w ramach której powstało drzewko partnerstwa zlokalizowane w parku na placu Józefa Piłsudskiego.
Do partnerskich miast wpłynęło również zaproszenie do przyłączenia się do tej sympatycznej akcji. Na odzew nie trzeba było długo czekać.
Nasi przyjaciele jechali do Czerwonogradu, zawieźli nasze ptaszki w barwach polsko-ukraińskich do Czerwonogradu. No i oni faktycznie podchwycili temat, uszyli swoje ptaszki. Tutaj też i władze Czerwonogradu się przyłączyli, i młodzież, więc wiemy już, że drzewo powstało w Czerwonogradzie, już ozdabia to miasto.
Być może podobne drzewa przyjaźni jeszcze w tym roku powstaną w partnerskich miastach w Niemczech oraz Francji.